Siedzę sobie w tym fotelu bujonym chyba już ostatni raz. To w tym miejscu była sauna parowa. Fantastyczne urządzenie, które czyści pory, obniża ciśnienie, a stymuluje organizm, rozluźnia. Ja jeszcze używam olejków eterycznych jak aloes na przykład i udrażniam sobie drogi oddechowe. To wszystkie uszy, drogi oddechowe, wszystkie otwory fantastycznie się czyszczą. Przy czym tą tutaj, o tą tu, ja miałem i polecam, ale ona jest dobra w pomieszczeniu. W piwnicy, szopce, stodole, wszędzie, byleby nie na dworzu. Dlatego, że latem to było ok. Teraz, kiedy jest zimno, za duże chłodzenie jest tego i trzeba więcej pary dawać. Kosztowniejsze to jest. Natomiast 90 na 90 to było, 1,80 m, a ja teraz zrobiłem z czegoś coś 90 na 1,22 m, czyli dwie osoby mogą sobie usiąść. Dlaczego dla mnie to ważne? Dla mnie jest ważne to, że do tej poprzedniej weszła jedna osoba tam na pół godziny czy 40 minut sesji, natomiast do tej mogą, a i wyszła, druga weszła i tak godzina półtorej poszło w kocioł. Natomiast <clears throat> teraz będą mogły dwie osoby wejść. Można sobie robić spokojnie godzinkę sesji, dwie osoby robić. Która chce wcześniej wyjść osoba, wyjdzie sobie. Druga osoba może pozostać. Skraca się czas sesji sauny parowej, co jest bardzo dobre dla mnie. A dlaczego tak jest? Dlatego, że jest mało pomieszczenia, mała działka i nie jestem w stanie tego większego zrobić. Ale jest to zbawienne, fantastyczne, dlatego ja postanowiłem zrobić większą i inną. Teraz przed tym, co ja pokażę, ja wiem, powinno być to drewno, powinno być to impregnowane drewno. Ja wiem, że to fajnie by było drewno cedrowane, cedr, z cedru to zrobić fantastycznie, siedziska jest z cedru, tylko że ja mam opcję 10-15 razy tańszą. Dlatego, że ja tu wiecznie w tym domu nie będę. Na pewno będę niedługo wyjeżdżał, no ale jeszcze na ten czas niech sobie ta sauna nam służy. Natomiast no, przeskok o 15-krotny, bo Taką kosztowało mi 200 funów, a takie sauny, które bym sobie chciał, nie dość, że nie mam gdzie postawić, to kosztują 4000, 5, 6 tysięcy. Także ekonomia mówi za siebie, a efekty będę miał takie same. Z czego można zrobić? Ano na przykład ja wykorzystałem taki shed plastikowy. Postawiłem go na ładnym postumencie. Ładnie wykończony i nie można nic powiedzieć. Z ładnym dachem. Woda, jeżeli pocieknie gdzieś, to sobie odparuje. Tutaj sobie jest okienko. Jest duża wilgoć, bo sauna parowa. Tu jest między murem a tym odległość. Tu jest parownik. Tu sobie przed chwileczką parownik zrobiłem. Bardzo fajny parownik, gdzie ustawiasz i temperaturę, i czas. I czas. Tutaj z kolei ja mam dwa rozwiązania, bo ja mogę jechać za darmo na off-gridzie, bo ja mam hybrydę panele fotowoltaiczne, czyli mogę sobie jechać albo tu z tego gniazdka, albo z tego gniazdka i sobie ciągnąć z sieci. Także dzisiaj jest pochmurnie, nie ma uzysku. Gdybym sobie robił saunę, to sobie wezmę sieci. Będzie słońce, to sobie będę robił z paneli. Tu jest 3,5 kW w tych dużych i 2 kW w ładowarkach. Jedna, druga, trzecia, czwarta i te u góry. To jest piąta ładowarka. Dobra. Tutaj sobie wyjdziemy do domku. Jeszcze muszę zamknięcie zrobić. Tu jest sobie taki fotelik składany, plastikowy. On był w poprzedniej saunie. Tutaj na dole jest taki rozdzielacz, gdzie ta para idzie tak nie bezpośrednio bucha, tylko przez takie coś i się woda jeszcze skrapla. To opaliłem i impregnowałem, także wilgoć temu nie zaszkodzi. Jeszcze ten otwór muszę zrobić. Ja to przed chwilą skończyłem. Muszę to rozebrać, otwór jeszcze zaimpregnować i będzie gitara. Nie jest to takie złe. Jest to szczelne, że para mi nie ucieknie.
Ja tutaj tak profilaktycznie pojechałem, mógłbym tego nie dać. Rogi. Te wywietrzniki ja sobie przed chwilą, one tu pachnie jeszcze octem, te tu. Ja sobie zamknąłem, żeby para mi nie uciekała, bo nie nadążyłbym z parą. Reszta jest piękne, szczelne. Jeszcze muszę co zrobić? Uszczelki. Muszę uszczelnić drzwi. Kupić uszczelki. Ja w zasadzie kupiłem, ale źle pakowane, zniszczone i muszę oddać. Także jest nowa sauna parowa po sesji. Można rozebrać, umyć, schować, a to niech sobie leży, nikomu to nie przeszkadza. Polecam każdemu. A do tego wrócę i nie zadowolę widzów. Do usłyszenia.